Cześć, witajcie z tej strony ja, Filip. Dzisiaj jest kolejny odcinek, widzowie. Można już powoli głosować, bo dzisiaj jest dzień, w którym właśnie będzie mogło robić głosy. Każdy, kto da na mnie, daje po na przykład jednej stronie skrzynki. Dobra. I zbieramy głosy. Dobra. Jakby jesteście tam i widzicie mnie teraz. Widzowie! No dobra, jeszcze, jeszcze chwila. To jeszcze nie jest ten czas. Dobra. No na razie możemy zrobić. Widzowie, głosujcie na mnie. Bo dzięki mnie możecie dostać nawet darmowe jedzenie. Tylko musicie zagłosować na mnie. Wiecie dlaczego za darmo? Bo każdy potrzebuje jedzenia. Dobra. Na razie to było dla was. Dobra. Dobra. Więc lecimy. Puu. Już wolę zginąć. Zaraz zginę, zaraz zginę. Muszę zginąć. Co? Coś, coś ktoś wypił. Jakąś potkę. Słyszeliście to na pewno. O co? Ja muszę iść spać. Ty nie musisz. Widzowie, może ja... Może zrobię właśnie y, taki... Y, po prostu taka wiadomość do was. Y, taka krótki po prostu odcinek. No, parosekundowy. Musicie go obejrzeć. I nawet mięsa nie zmarnowałem. A potrzebuję. Tu. Widzicie? Prosto zrobić jedzenie, ale musimy mieć z pieca. Dobra, teraz musimy zrobić tam, gdzie na przykład będzie można robić różne reklamy w telewizorze. Ile mam tego? Mam dwadzieścia pięć, to trochę dużo. Tutaj będzie...
Dobra. Dobra. A, bo tutaj się nie da, to musi być trochę dalej. Dobra, cyk, cyk, cyk. Tam jakiś pies szczeka. A nie zrobić z tego białego. A myślę, żeby zrobić tutaj z kamienia. Dobra. Cyk, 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 cyk. Dobra. Ale to dziwnie wygląda. Ale no dobra. Dobra, widzowie. Jeśli chcecie mieć darmowe jedzenie, musicie pracować. Ja za was kupię jedzenie. Przyjadą może za dwa dni yy, właśnie ciężarówki z jedzeniem. Głosujcie na mnie. Dobra. Jutro przyjadą ciężarówki z jedzeniem. Trochę też jedzenia trzeba samemu pozbierać, bo pewnie za nie, pewnie tak szybko nie przyjdą, więc na razie to trzeba jedzenie ręcznie poszukać. Dobra. Dobra. Tam jest jeszcze owca, tutaj jest owca. No widzowie, no jedzenie. Jedze- jedzenie to jedzenie. Muszę szybko jedzenie zebrać. Jedzenie, jedzenie. Wow. Dobra. Wygląda ten dom. Krzywy dom. Trzeba gdzie... Gdzie są te... Te zwierzęta, jakich potrzeba? Bo jak nie potrzeba, jest dużo zwierząt, a jak potrzeba, to jest mało zwierząt. Dobra, ja wiem, gdzie jest dużo zwierząt. Jeśli chcecie właśnie, widzowie, jedzenie, to głosujcie. Ale to villagerowie muszą głosować. Nie wiem, czy wy... Ale wy też możecie głosować. Tylko że no wam nie dam tak jedzenia o tak, nie?
Bym mógł ten villagerów chociaż dać. Dobra. Jedzenie, jedzenie. Nie ma jedzenia? Gdzie jest jedzenie? Zaraz to ciebie! Uff, nie no, żartuję. Czu, czu. A do... Ja, ja cię. Burza, burza, burza! Idziemy spać. No dalej. O, dobra. Pada deszcz. O. O, jest lepiej. Bym chciał pieska. Bardzo. O! O, co, co pan sprzedaje niby? Co pan niby sprzedaje? Ej, ej, czekaj. Co pan sprzedaje? Co? Co pan sprzedaje? Co? O! Nie wiem, czy chcę w ogóle to kupić. To jest takie drogie. To jest drogie bardzo. Ogórki? I skrzydła. No podróżnik przy, przy ten przyszedł. Coś zjeść. Dobra. Pan głosował na mnie? O! Dobra, proszę jedzenie. Pan chce... Dobra, to od pana kupię. Bym od pana kupił... Nie, bym panu dał jedzenie. Bo pan jest podróżnikiem. No. I teraz jest dobrze. O, o, ktoś oglądał? Yy, halo? O, halo, halo? Halo, głosujecie na mnie? Halo, głosujesz na mnie? O tak, dobra, proszę, jedzenie. A pan głosował? Nie, nie wziął jedzenia, pewnie nie był głodny. Tak? Nie? O tak, no to proszę jedzenie.
Wzięli to jedzenie. Ja wiem, co mogą villagerzy jeść. Mam. Dobra. Ja wiem, co chętnie zjedzą. Bo pewnie ten podróżnik też ten, bo oni nie lubią y, właśnie tego. No. Oni lubią... Ja wiem, ja wiem, co oni lubią, ale oni lubią ten. Oni lubią, jak to się nazywało? Sorry, muszę tutaj. Jeśli chcesz ode mnie jedzenie dostać, to musisz zagłosować na mnie. Dobra. I gdzieś jeszcze jakaś farma jest? Ja wiem, gdzie jest, ale na razie tyle mi wystarczy. Dobra. Lecimy do mojego domu. I dobra. I robimy... O! Dużo chleba. Oni bardzo lubią chleb. Więc chleb, chleb. Jak ktoś na mnie zagłosował, to dostaje chleb. Chleb. Ktoś zagłosuje, dostanie chleb. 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 Chleb, chleb. Dla mnie nie są ważne pieniądze, dla mnie. O, pan chce chleb? Pa, pan chce chleb? O, panowie chcą chleb. Dobra, proszę, proszę, chleb. Proszę, chleb. Ktoś wziął. Proszę, chleb. Wzięli chleb? O, to mi się przyda. Bo za trzydzieści dwa zgniłego mięsa dostaję ten. Ktoś nie dostał chleba, czy co? Aż wolę zginąć. No dalej, dalej, dalej.
Trochę tylko. Dobra. E, puk, puk. Stefan. E, pan nic nieciekawego nie sprzedaje. Pan zawsze coś sprzedawał ten. Chociaż mogę wracać do gliny. Ale nie chcę. Muszę dla was dam chleb. A pan sprzedaje chleb? A ja wiem, kto... S... Pa, panowie farmerzy. Halo, halo? Jest tutaj Wojtek? Taki Wojtek jeden tutaj. Yy, o, pan. Dzięki, dzięki, dzięki. O, o! Tylko że na razie tylko chleb. Chleb muszę rozdawać. Pieniądze zużyłem, żeby rozdawać chleb. Chleb, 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 chleb. Chleb. Chleb, chleb. Chleb, chleb, chleb. O. Dobra. O, dobra, jest dobrze. E, państwo chcą chleb, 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 chleb. Nikt nie wziął chleba. A pan chce chleb? Pan ma chęć na chleba? Pan nie je chleba. Halo, chleb, chleb, chleb. Pan chce chleba, chleb, chleb. Państwo są chleba, chleb, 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 chleb. Proszę, dużo, dużo chleba dla was.